Cześć, witajcie w nowym filmie. Jeśli się nad tym zastanowić, windy mogą być dość przerażające. Jesteś zamknięty w małej przestrzeni i wszystko może się zdarzyć podczas jazdy. Od dziwnych ludzi wchodzących do windy po siły paranormalne. Dzisiaj pokażemy wam piętnaście najstraszniejszych momentów z windą uchwyconych kamerą. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer piętnaście. Czy kiedykolwiek widzieliście ten znak, który mówi, że windy mogą utrzymać określoną wagę lub liczbę osób? Ten znak jest tam z jakiegoś powodu. Ten film pokazuje, jak winda może łatwo zostać przeciążona, ponieważ wchodzi do niej wiele osób. Więc kiedy widzisz to ostrzeżenie, mądrze jest nie wchodzić już do windy. W niektórych windach można również usłyszeć pikający dźwięk alarmu. Gdybym miał doświadczyć tego w prawdziwym życiu, wolałbym pójść schodami, gdy widzę tak wiele osób w jednej windzie. A czy wy byście tak zrobili? Numer czternaście. Jak zareagowalibyście, gdyby to przydarzyło ci się, gdy wchodziłeś do windy? Wszystko fajnie, dopóki winda nie zacznie zjeżdżać w zastraszającym tempie. Widać różne reakcje. Ludzie wpadają w panikę, przewracają się z przerażenia lub próbują oprzeć się na innych. Jedna kobieta jest tak przerażona, że upuszcza nawet swój lunch. Jaka byłaby twoja reakcja, gdybyś wyjrzał na zewnątrz i zobaczył chaos? Nie martw się jednak, to wideo było żartem i nie było prawdziwym wydarzeniem. Numer trzynaście. Czy kiedykolwiek widzieliście ten moment w Kapitan Ameryka Wojna Bohaterów, gdzie Steve Rogers wchodzi do windy, a za nim podąża cały oddział SWAT? Udało mu się dzięki swojej tarczy i zwiększonym umiejętnościom, ale czy to samo dotyczy życia przeciętnego człowieka? Tutaj widzicie, co by się stało, gdyby ubrany mężczyzna wszedł do windy w normalnym dniu pracy tylko po to, by zostać zatrzymanym przez cały oddział SWAT. Napięcie można by niemalże uciąć nożem. Czy powinien uznać, że jest skutecznie uwięziony między nimi, czy też powinien czekać, aż oni coś powiedzą? Co byście zrobili na jego miejscu? Numer dwanaście. Gdy ludzie weszli do tej windy, podłoga została opuszczona spod ich stóp. Jak myślisz, gdzie wyjdą? Japoński program telewizyjny pokazał reakcję ludzi, którzy nieświadomie weszli do windy i niemal natychmiast spadli przez podłogę w przepaść. Kamera ta oczywiście uchwyciła ich reakcję w zwolnionym tempie. Byli ludzie, którzy krzyczeli, którzy stali z otwartymi ustami i akceptowali swój los. Oczywiście nie była to prawdziwa przepaść, w którą wpadli, ale zjeżdżalnia, która zabrała ich do innego obszaru.
Numer jedenaście. Ktokolwiek wymyślił ten prank z manekinami, włożył w niego wiele wysiłku. W windzie znajdowały się dwa manekiny i dwie osoby przebrane za manekiny, opierające się o ścianę. Kiedy jedna osoba w końcu weszła do windy, przestraszyła się na śmierć. Reakcje ludzi wahały się od śmiechu do krzyku, a w jednym przypadku do modlitwy. Jeśli staliście w tej windzie i ten wielki manekin nagle ożył, prawdopodobnie też bylibyście zaskoczeni. Numer dziesięć. Jeśli myśleliście, że przepełniona winda sprawiła, że czujecie się uwięzieni, winda wypełniona wodą po szyję zmieni to. Trzech przyjaciół poszło zobaczyć szkody po burzy w Omaha w Nebrasce, ale popełnili błąd, używając windy. Dlatego właśnie zawsze zaleca się, aby w razie nagłego wypadku iść schodami. Kiedy dotarli do holu, winda zatrzymała się z trzaskiem i woda zaczęła wlewać się do środka. Zanim przybyły władze, postanowili ratować się sami. Woda sięgała im po szyję, ale na szczęście udało im się sprawić, że woda w końcu wypłynęła. Numer dziewięć. Kolejna osoba stała w windzie, prawdopodobnie aby pójść do pracy, i nagle Darth Vader wkroczył do środka. Oczywiście nieprawdziwy Darth Vader, ale ktoś, kto miał na sobie pełny kostium. Nie dziwi również fakt, że osoba ta była całkowicie zaskoczona. Każdy wyraz twarzy tego człowieka krzyczy, co tu się dzieje. Dźwięk ciężkiego oddechu Dartha Vadera wystarczył, by zaskoczyć każdego. Ale nie tylko Darth Vader wkroczył do windy, bo reszta załogi Gwiezdnych Wojen weszła i zaczęła tańczyć, podczas gdy człowiek stoi w rogu windy. Numer osiem. Czasami w windach dzieją się rzeczy paranormalne. W tym filmie dwie osoby wchodzą do windy i gdy wychodzą, widzimy, jak za jednym z nich pojawia się duch. Często mówi się, że duchy mają nierozwiązane sprawy, dlatego nawiedzają pewne miejsca. Wiele osób twierdzi, że był to prawdziwy duch uchwycony kamerą. Ciekawe, co się stało z tą starszą kobietą, że pojawiła się w tej windzie. Chociaż jej intencje są nieznane, to widok jej biegnącej za jednym z mężczyzn jest przerażający. Zgadzasz się? Numer siedem. Czasami to nieparanormalne lub nadprzyrodzone momenty są najstraszniejsze. To nasi bliźni, którzy mogą zachowywać się przerażająco, zwłaszcza w zamkniętej przestrzeni. Tutaj mamy kobietę ściganą w windzie i w zasadzie uwięzioną przez mężczyznę, z którym najwyraźniej się pokłóciła. Została zapędzona w kąt i miała szczęście, że inna kobieta miała właśnie wejść do windy i zauważyła to. Mężczyzna próbował iść za kobietą, jednak druga kobieta zorientowała się, co się dzieje i ruszyła za nią. Na szczęście ten moment miał szczęśliwe zakończenie. Numer sześć.
Ten człowiek właśnie skończył zakupy i wszedł do windy, aby udać się do swojego mieszkania. To, co dzieje się potem, to coś, czego nie chcesz być świadkiem nawet w swoich najgorszych snach. Nieważne, ile przycisków nacisnął mężczyzna, winda nagle zaczęła się mocno wznosić bez zatrzymania. Wyobraź sobie, jak musiał czuć się w tym momencie ten mężczyzna. Niesamowitą rzeczą w tej historii jest to, że mężczyzna jakoś przeżył. Numer pięć. Jest to kolejny powód, dla którego lepiej jest pójść schodami niż windą. Ten przerażający incydent miał miejsce w rosyjskim mieście Krasnodar. Mężczyzna chciał wejść do windy, ale zaraz po tym pojawia się błąd mechanizmu drzwi. Na szczęście szybko zareagował i cofnął się. To właśnie instynkt przetrwania uratował mu życie. Gdyby wszedł do windy, z pewnością źle by się to dla niego skończyło. Numer cztery. Na tym filmie widzimy ostatnie chwile, w których ktoś widział dziewiętnastoletnią Kenekę Jenkins żywą. Widać ją, jak wchodzi do windy. Dwie godziny później kamery łapią ją, jak zatacza się przez korytarze, wyraźnie zdezorientowana i przestraszona. Jakimś cudem trafia na piętro, które prowadzi ją do kuchni. To właśnie wtedy widziano ją po raz ostatni i zniknęła z pola widzenia. Zgodnie z historią weszła do zamrażarki w kuchni. dwadzieścia jeden godzin później została tam znaleziona, już bez tętna. Władze twierdzą, że był to wypadek, ale inni mówią, że zginęła w bardziej tajemniczy sposób. Numer trzy. Kiedy zobaczysz ten film, zdasz sobie sprawę, że nie jest zbyt mądre otwierać parasole wewnątrz, a już szczególnie nie jest mądre używanie parasola do trzymania otwartych drzwi windy. Chłopiec z miasta Fuzhou w Chinach próbował przytrzymać windę dla swojego ojca, wtykając swój parasol między drzwi windy. Jednak czasami windy osiągają punkt, w którym drzwi zamykają się bez względu na to, co je blokuje. Chłopiec został wciągnięty do windy i pozostał tam aż do dwudziestego piątego piętra. Tam chłopcu na szczęście udzielono pomocy, ale z pewnością będzie to ostatni raz, kiedy próbuje w ten sposób utrzymać otwarte drzwi windy. Numer dwa. Kto tu jest ofiarą? Winda czy chłopak? Chłopak i dziewczyna wsiadają do windy. Aby umilić sobie czas, chłopak wykonuje akrobatyczny ruch, dociskając stopy do drzwi windy. Niestety, drzwiom windy się to nie spodobało i winda się zepsuła. Oboje wpadli w panikę, ponieważ po całkowitym odłączeniu się drzwi bezpieczeństwa pojawił się dym. Późniejsze dochodzenie wykazało, że nie było żadnych problemów technicznych, a chłopak musiał pokryć koszty naprawy windy. Czy uważasz, że jest za to odpowiedzialny? Numer jeden.
Elisa Lam to dwudziestojednoletnia dziewczyna, którą ostatnio widziano na nagraniu z kamery w windzie hotelu Cecil. Ten hotel jest znany z nienormalnej liczby osób, które straciły tam życie. Podobno widziano tam również kilka duchów. Na nagraniu widzimy, że Eliza zachowuje się tak, jakby była nawiedzana przez jakąś osobę lub siłę psychiczną. Panicznie naciska przyciski windy, chowa się, przyciska do ściany i zagląda za róg na każdym piętrze. W końcu ucieka z pola widzenia, a jej ciało znaleziono później w jednym ze zbiorników na dachu hotelu. Do dziś pozostaje tajemnicą, co dokładnie się tu stało. Czy kiedykolwiek doświadczyliście przerażającego momentu w windzie? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.